W dzisiejszym odcinku stawiamy tezę, że handel nieruchomościami to dokładnie to samo, co handel samochodami. Zaprosiłem absolwenta mojego szkolenia, Dawida Broniszewskiego, który prowadzi swój kanał na YouTubie Nietypowy Handlarz, gdzie pokazuje, jakie samochody wybiera, jakie sprzedaje, jak na nich zarabia.
Mhm.
W międzyczasie zajmuje się też nieruchomościami, więc właśnie ten temat idealnie nam pasuje. Czy działając w nieruchomościach można też zarabiać na samochodach i vice versa? Jak to u Ciebie wygląda w tym momencie? Czy to jest to samo, czy nie?
W tym momencie to u mnie wygląda tak, że jakby skupiam się na handlu autami jednak, tak? W tym już jestem od, od kilku lat, natomiast nieruchomości są takim dodatkiem. Ja bardziej zacząłem inwestować już parę lat temu, jeszcze zanim byłem u Ciebie na szkoleniach w nieruchomości, typowo pod wynajem na pokoje tutaj w Krakowie, bo dzisiaj jestem, jesteśmy w Krakowie na Ruczaju. Tu mam trzy mieszkania, łącznie czternaście pokojów. No i na tym się skupiam, natomiast chcę też coraz bardziej iść także w kierunku właśnie robienia flipów, handlu nieruchomościami, bo uważam, że jest to bardzo podobny wątek jak handel autami i żebym sobie z tym bardzo dobrze poradził. Zresztą już jednego flipa przypadkiem zrobiłem jakiś czas temu i, i nie, nie było to trudne.
Tak, i w dzisiejszym, w dzisiejszym odcinku chcemy też jakby skupić się na takiej rzeczy, że mając pewną świadomość, jak zarobić na obrocie nieruchomością, samochodem, to jesteśmy się w stanie tak strategicznie ułożyć, że nawet jeżeli nie będzie to nasz główny biznes, nie chcemy być fliperem, nie chcemy działać w handlu samochodami, to w naszym życiu przez najbliższe lata na pewno trafią się okazje, z których my będziemy wiedzieli, jak skorzystać, więc dlatego też warto zostać na tym odcinku.
Mhm. Dokładnie tak.
Plus ważna informacja, będziemy od razu nagrywali na kanał Dawida drugi odcinek, gdzie pogadamy sobie bardziej trochę o samochodach, o tym, jak to u mnie wyglądało, więc też zapraszam na ten odcinek. Link macie poniżej.
Dokładnie, zapraszamy.
Co jest podobnego samochody versus nieruchomości? Jak wygląda ten proces u Ciebie zakupu samochodu?
Pod kątem handlu, handlu pytasz, tak?
No.
Bardzo podobna jest kwestia poszukiwania nieruchomości i samochodów. Zauważ, handlarze w Polsce mają raczej taką opinię, że to są kombinatorzy, krętacze. Ja stąd wziąłem nazwę mojego kanału, że jakby chcę pokazać, że tak wcale nie jest. I jak poszukujesz sobie nieruchomość pod flipa, to z pewnością po drodze spotykasz ludzi, którzy też chcą to robić i ci mówią, ale już nie ma okazji na rynku, tak? Musisz się przebić przez to wszystko i ty jakoś cały czas masz tę okazję, radzisz sobie dobrze, a inni ludzie mówią, że, że nie ma, że jest ciężko, że na pewno coś jest skombinowane.
No.
I podobnie ja widzę, że jest w samochodach, bo ludzie gdzieś tam mają świadomość, że głównie handlarze kupują z zagranicy auta jakieś na przykład uszkodzone, coś muszą w nich kombinować, naprawiać i tak dalej. A ja jednak kupuję auta, które nie są uszkodzone i zarabiam na nich. Jeżeli te uszkodzenia są jakieś, bo na pewno no, auto jest troszkę ciężej przygotować do, do sprzedaży, jest tam dużo takich e, punktów, na które zwracają uwagę kupujący, więc nawet jak kupuję auto nieuszkodzone, to zazwyczaj trzeba coś z nim zrobić. E, poprawić, bo jest porysowane, coś, e, jakąś drobną rzecz techniczną, ale z założenia kupuję auta nieuszkodzone A ludzie mówią, że trzeba kupić uszkodzone i naprawić i kombinować i, i, i wpierać kit ludziom, którzy kupują później te auta, żeby na tym zarobić, a wcale tak nie jest. Jak już wdrążysz się w jakiś tam temat typu mieszkania na rynku czy samochody na rynku, to łatwiej, będąc w tym temacie, po prostu e, kupować te okazje i obracać nimi.
No ale przed tym wywiadem powiedziałeś jedną rzecz, która mnie osobiście zszokowała i później jak to to powiedziałeś, to uświadomiłem sobie, że ja mam dokładnie tak samo.
Mhm.
O co chodzi? Zacząłem Ci opowiadać, jakie samochody miałem wcześniej i wymieniałem Ci te samochody, mając jakby takie wrażenie, że Ty na pewno każdy z tych samochodów wiesz, co to jest za silnik, co to był za model, a Ty mówisz, czekaj, ja muszę sobie sprawdzić, co to jest za model, bo w sumie nie wiem.
Mhm. Okej.
I ja mówię, o kurde, gościu, który działa w samochodach, handluje samochodami, nie wie takich rzeczy, nie?
Okej. Mhm. Mhm.
Ale później jak sobie uświadomiłem, że czasem mnie ludzie pytają, Filip, mam działkę gdzieś tam na Podkarpaciu, już cztery hektary, co mam z nią zrobić? A ja mówię, że w sumie to nie wiem, bo to nie jest ani moja ekspertyza, ja się zajmuję mieszkaniami i kamienicami w Katowicach i to jest jakby praktycznie koniec. Większość rzeczy da się przenieść na inne rynki, ale trzeba się tym rynkiem zainteresować.
Mhm.
I ty masz podobnie z tymi samochodami, czyli
Mhm. Ale nie musisz być specjalistą w danym rynku.
no właśnie.
Jeżeli ty kupujesz nieruchomości, robisz w nich remonty, to czy ty sam te remonty przeprowadzasz, musisz wszystko wiedzieć?
No nie.
No nie, korzystasz z usług e, osób e, zewnętrznych. Ja też przyznam szczerze, że po prostu jakby od strony takiej technicznej, mechanicznej, ja nie znam się na samochodach. Ja nie potrafię e, naprawić tych samochodów.
Mhm.
Jeżeli coś jest z autem do zrobienia, to ja po prostu zlecam to osobom trzecim. I to jest moim zdaniem duży plus tego, że tak robię, bo gdybym miał umiejętność naprawy czegoś, czy zrobienia samemu, to by mnie pewnie kusiło, żebym to sam robił i zaoszczędził pieniądze. A tak, zauważ, że ja skupiam swoją uwagę na pozyskiwaniu samochodów i nie muszę przy nich dłubać, bo dłubanina taka przy samochodach, czy przy nieruchomościach, przy robieniu remontu, to jest okropny pożeracz czasu. Ja bym wtedy nie miał czasu na, na, na to, na czym się skupiam, czyli na pozyskiwaniu tych samochodów.
No tak.
I ja jestem jakby, wychodzę z założenia, że prowadząc swoją firmę, trzeba być jej szefem, a nie pracownikiem. Więc stąd może Cię zaskoczyło moje podejście, ale no myślę, że wiele osób tak ma w różnych branżach, że ma jakieś firmy, z których tak naprawdę no nie, nie do końca się zna na tym, co te firmy robią, tak szczegółowo wchodząc, ale ma ludzi, na których może polegać, którym może przekazać pewne zadania do zrobienia.
Dobra, czyli wiemy już, że pewne rzeczy możemy delegować. Tutaj fajna dygresja. Zauważyłem, że często kobiety mają trochę łatwiej, na przykład w nieruchomościach, no bo wiadomo, facet to coś zawiezie, przywiezie, wniesie na trzecie piętro.
Aha.
Dużo taki, też takie jest poczucie, że facet to powinien przecież umieć zaszpachlować, coś naprawić. No a kobiety mówią, dobra, to ja to zlecę i, i im łatwiej im po prostu zlecać, więc taka fajna dygresja, bo często panie nie wierzą w siebie w nieruchomościach, właśnie mają tą, tą korzyść, że jak przyjedzie kurier z czymś ciężkim, a na drugie piętro trzeba wnieść, no to facet to po prostu będzie musiał wnieść, a kurier myślę, że jest w stanie się dogadać, no, że takie coś wniesie dokładnie.
Mhm. Dokładnie tak. Za uśmiech zrobić, tak?
To skoro pewne rzeczy delegujesz, sam nie naprawiasz samochodów, pewnie nie robisz jakiejś polerki, te rzeczy nic, to na czym się skupiasz?
Mhm. Nic nie robię praktycznie.
Jaka jest esencja tego, żeby zarabiać na nieruchomościach bądź na samochodach?
Myślę, że trzeba wpaść troszkę w taki trans, bym powiedział, i nie odpuszczać, bo tak samo gdybym, może na moim przykładzie moich nieruchomości, ja kupiłem swoją pierwszą nieruchomość w wieku dwudziestu pięciu lat. Nie planowałem tego, ale jakoś tak wyszło, że, że miałem zdolność i ją generalnie kupiłem. I później po trzech latach kupowałem kolejne nieruchomości. I ja totalnie wypadłem z rynku. Musiałem się wszystkiego uczyć na nowo, jakie są ceny. Przeglądam ogłoszenia, wydawało mi się, że to jest po prostu bardzo drogo, co, co teraz przeglądam. Natomiast okazywało się, że to jednak wcale nie było drogo i w końcu udało mi się kupić dwie nieruchomości. Ale musiałem się wdrożyć w ten temat, parę miesięcy szukania, wiadomo. A jakby w samochodach, jeżeli cały czas jestem od kilku lat w temacie samochodów, wiem, gdzie je pozyskiwać, to dokładnie na tym się skupiam, żeby nie odpuszczać, też szukać nowych źródeł, bo to nie jest tak, że korzystam cały czas z jednego źródła samochodów. No i testować, generalnie testować. Ja kupuję samochody używane, bym powiedział, tak jak <laughs> nazwa mojego kanału, nietypowe. Ostatnio kupiłem Hummera H dwa. Jakieś takie samochody mam bardzo często, które kiedy patrzysz na serwis ogłoszeniowy, to wyskakuje ci kilkadziesiąt albo kilkanaście nawet sztuk. I ja nie boję się spróbować kupić takiego auta, bo uczę się jednocześnie i patrzę, jak to się dalej sprzedaje. No i kupując już kilka takich samochodów, kilkanaście, ja wiem, gdzie mogę podjąć pewne ryzyko w zakupie tego auta, gdzie mi się to opłaci, a gdzie nie. Na początku, jak handlowałem autami, to było tak, że kupowałem takie auta pospolite i ciężko było kupić coś w fajnej cenie. Bardzo często zdarzało się, że to auto długo się sprzedawało i na nim traciłem. W tej chwili już praktycznie od, myślę, dwóch, trzech lat nie miałem żadnego auta, na którym bym stracił. A wiadomo, że samochody używane jednak tanieją, nieruchomości drożeją, więc tu jest też taka różnica pomiędzy tymi dwoma branżami, że jak kupujesz auto używane na sprzedaż, to musisz założyć, że je szybko sprzedasz, bo inaczej ono po prostu straci na wartości.
No jedna różnica jest taka, że teraz w momencie, jak nagrywamy ten odcinek, to jest coś, dzieje się nietypowego.
Tak.
Brak samochodów, brak części, brak samochodów nowych w salonie, więc stało się trochę z, z samochodami to samo, co z nieruchomościami.
Wzrost cen, tak? Coś, czego ja nie pamiętam od urodzenia, żeby samochody drożały, no chyba że mówimy o jakichś tam klasykach z dawnych lat. Natomiast w tej chwili faktycznie takie pospolite auta kilkuletnie drożeją, no bo ludzie bardzo często decydują się na kupno takiego auta zamiast nowego, bo jest dużo czekania. No i to ciągnie za sobą dalej rynek i też automatycznie tańsze auta też drożeją.
Popyt i podaż, nie?
Dokładnie.
Czyli ty miałeś sytuację, w której straciłeś na, na samochodzie.
Tak, nie jeden raz na pewno, szczególnie na początku, jak zaczynałem handel, bo to była taka próba, po prostu dowiedziałem się gdzieś, gdzie można kupować samochody, postanowiłem to sprawdzić, wtedy po prostu to nie była taka główna moja działalność, tylko po prostu próba nauczenia się czegoś nowego. No i zdarzało się parę razy, że te auta po prostu stały bardzo długo. Pamiętam, że rekordowo sprzedawałem chyba Volkswagena Passata około piętnastu miesięcy i też na nim straciłem. A jeszcze się później popsuł i były problemy też z klientem, także no, jak się szybko auta nie sprzeda, to później e, Są z tego problemy, bo też auto, które nie jeździ, potrafi później wywołać e, jakieś usterki w sobie, że tak powiem, i, i przy, przy sprzedaży jest później e, problem, czy też po sprzedaży bardziej.
No tak, nieruchomości w tym momencie wybaczają, czyli na rynku wzrostowym, jeżeli coś nam się nie sprzeda szybko, no to prawdopodobnie przeczekając jeszcze kilka miesięcy, sprzedamy to przynajmniej bez straty albo wyjdziemy z jakimś tam plusem.
Mhm.
No a niestety odwrotnie jest w samochodach, czyli ceny spadają i czas grania na Twoją niekorzyść, czyli trzeba podejmować jeszcze lepsze decyzje.
Dokładnie tak. Mhm. Tak, trzeba się uczyć na swoich błędach cały czas, e, po prostu e, przeszukiwać rynek, badać rynek, bo rynek się zmienia bardzo dynamicznie, szczególnie teraz, e, w czasach, w których żyjemy.
Sentencja, którą słyszę często, um, nie zacząłem, bo wydaje mi się to trudne, albo druga opcja, nie zaczynam nawet, bo nie ma okazji na rynku.
Mhm. A ja mam podejście takie do inwestowania, że zacznę i sprawdzę. I wiem tak z doświadczenia, czy to biznesowego, czy ogólnie życiowego, że już się coś zacznie i później się zacznie to robić, kontynuować, to gdzieś tam to się później układa w jeden bądź w drugi sposób, ale przynajmniej masz takie poczucie, że spróbowałeś, że, że warto było. I ja zawsze jak coś próbuję, to staram się robić to na maksa, żeby przekonać się, czy aby na pewno e, to, co robię, jest ok, czy też nie jest ok. Akurat z samochodami naprawdę te początki u mnie były trudne, bo wcale to nie było tak, że na tym zarabiałem jakoś dużo. To był taki dodatek, ale widzisz, krok do kroku i po prostu wyrobiłem sobie odpowiednie później lepsze kontakty po to, żeby móc te samochody pozyskiwać łatwiej, e, szybciej, za lepszą cenę.
Okej. No bo patrzcie, mamy nieruchomość do kupienia bądź samochód i jakbym miał sobie siebie teraz wyobrazić, że mam przenieść tą wiedzę, którą mam w nieruchomościach na handel samochodami, no to co bym zrobił?
Mhm.
Przede wszystkim to, że jeżdżę od naście lat samochodem i mam prawo jazdy, to nie znaczy, że jestem ekspertem od rynku nieruchomości, od samochodów, tak?
Oczywiście.
Czyli tak samo jest tutaj. Mamy mieszkanie, mieszkamy w sumie dwadzieścia trzydzieści lat w mieszkaniu, to nie znaczy, że my się znamy na rynku nieruchomości. Pierwsze kroki, czy jak ja pojadę obejrzeć kilka samochodów od osób prywatnych, coś tam do komisu podjadę, zobaczę jak sprzedają, w jaki sposób są przygotowane te samochody, jaka jest różnica, to czy ja nagle staję się handlarzem samochodów?
Mhm.
No jeszcze nie. W zasadzie
Jeszcze nie, ale badasz rynek i, i widzisz, co się dzieje gdzie indziej.
tak, no ale to oznacza, że musiałem poświęcić czas, który prawdopodobnie przepadnie. Jeżeli ja nie pójdę w to dalej, no to pojeździłem, pooglądałem samochody, ale ta wiedza wyparuje ze mnie, tak?
Mhm. Dokładnie.
Więc to jest pierwszy krok. Chcę kupić samochód, chcę na nim zarobić, bądź chcę kupić nieruchomość, chcę na, nią, na niej zarobić i że to, to jest dokładnie to samo. Czyli patrzę, co rynek w tym momencie ma, mam do, ma do zaoferowania. Patrzę na to przez pryzmat tego, co ja wiem i co umiem. I na przykład zdarza się tak, że Ty oglądasz samochody i mówisz, ok, nie chcę robić pospolitych samochodów i na przykład kręcą mnie samochody nietypowe i czuję, że to może być ten kierunek.
Mhm. Mhm.
Część ludzi na przykład stwierdza, oglądając mieszkania, że nie chce robić ruder, nie chce robić flipów na ładnie, ale na przykład ich interesuje rynek pierwotny. Czyli za-, zaczynają na rynku wtórnym i widzą, że raczej tego rynku nie chcą, więc idą na rynek pierwotny.
Mhm.
Co nam to daje? Daje nam to to, że my możemy sami się sprawdzić, zanim podejmiemy decyzję, jakie mamy mocne strony I właśnie, co było u Ciebie mocną stroną? Czy czujesz, że raczej kupowanie okazji, czy raczej przygotowanie samochodu, żeby był lepiej sprzedawalny, czy sprzedaż?
Wiesz co, moją mocną stroną jest chyba to, że lubię ryzyko. I po prostu w tych autach, które ja sprzedaję, ja bardzo często słyszałem, gdzieś jak już zaczynałem kanał na YouTubie, e, pisali mi tam inni handlarze, którzy też coś handlują.
Mhm.
Dawid, ale czemu ty masz tyle samochodów trzydrzwiowych? Ja sobie myślę wtedy, kurczę, bo lubię takie auta, ja sam takie auto kupowałem, patrzyłem ze swojej perspektywy jako e, młodej osoby i w dalszym ciągu ja mam bardzo dużo aut trzydrzwiowych. Tylko ja wiem, że ja nie chcę kupić auta trzydrzwiowego pospolitego typu Volkswagen Golf, Volkswagen Polo, bo to mało kto kupuje, ale na przykład jak jest auto trzydrzwiowe typu no na przykład Renault Laguna, bardzo dużo mam takich Renault Lagoon Coupe w ofercie gdzieś tam na przestrzeni ostatnich miesięcy, to to jest auto, które totalnie inaczej wygląda od takiej pospolitej Laguny. Jest po prostu ciekawsze dla młodszego e, kupującego, dla młodszego kierowcy. I ja wiem, że też mam bardzo dużo u siebie widzów, którzy mają gdzieś tam poniżej trzydziestu lat i którzy takie auta u mnie kupują. I bardzo często kupuję takie auta właśnie trzydrzwiowe, mimo że inni ludzie ich nie kupują i nie widzą w nich okazji. Czy to nie jest też analogicznie w nieruchomościach, że czasem jest tak, że oglądasz jakieś mieszkanie, opowiadałeś kiedyś w sumie też, że twój wspólnik Kamil, tak, że oglądaliście samo mieszkanie jeszcze nie będąc wspólnikami, on w nim widział potencjał, ty nie, a ty byłeś tam wcześniej, go nie kupiłeś. I on go później sprzedał za dobrą kasę, tak? To, to jest bardzo, bardzo podobna analogia, tak?
Tak. <laughs> Właśnie pozwól mi się wypowiedzieć, bo jak usłyszałem o Renault Laguna, to od razu mi się pojawiło w głowie Renault Laguna, królowa lawet.
Aha. No właśnie.
Druga sprawa, Alfy to się na pewno psują.
No właśnie.
I my powtarzamy jakieś takie stereotypy, takie zdania, które gdzieś tam zasłyszeliśmy.
Mhm.
Czy ja widziałem kiedyś Renault Lagunę na lawecie? Pewnie nigdy, ale hasełko fajnie zabrzmiało. I my żyjemy jakimiś takimi stereotypami albo pewnym spojrzeniem, że na rynku są okazje, tylko ty w nich nie dostrzegasz potencjału.
Dokładnie.
To, co właśnie powiedziałeś.
Mhm.
Byłem w tym samym mieszkaniu, mogłem je kupić nawet taniej niż Kamil, ale ja go nie dostrzegałem tam w tym potencjału, więc to mieszkanie olałem, a tam był potencjał do pięćdziesiąt tysięcy do zarobienia, myślę, że nawet trochę więcej.
Mhm. Mhm.
Zdarzyło mi się, nawet tutaj się bije w pierś, zdarzyło mi się odradzić jeden zakup, jak już razem współpracowaliśmy, gdzie on widział potencjał, ja tego potencjału nie widziałem. No i odpuściliśmy mieszkanie, na którym ktoś inny zarobił pięćdziesiąt tysięcy. Więc mając taką wizję tego, że każdy patrzy przez pryzmat swoich oczu, inaczej ma inne spojrzenie na świat, to znaczy, że okazje mogą być w miejscu, gdzie nikt inny ich nie widzi.
Mhm.
Najlepsze historie są takie, że ostatnio mieliśmy absolwentkę, która mówi: słuchaj, od Filip, otwieram O L X-a, patrzę, fajne mieszkanie, jadę obejrzeć, to mieszkanie stało trzy miesiące.
Tak.
Zaproponowałem trochę niższą cenę, ale nie jakąś bardzo dużo, w sensie nie dużo niższą i właściciel się zgodził. I zarobiła na tym sześćdziesiąt tysięcy. A mieszkanie stało trzy miesiące na O L X-ie.
Da się. Mhm.
Jak gdybyś powiedział, że już jest wszystko przebrane, na pewno tam nic ciekawego nie ma.
Ja mam ciekawą historię właśnie bardzo podobną z mieszkaniem, które kupiłem. Pierwotnie chciałem je kupić pod wynajem, ale tak się zdarzyło, że nie dostałem kredytu. Miałem wpłacony duży zadatek, więc musiałem się ratować.
Okej.
To mieszkanie było naprawdę według mnie mega okazją, ale ja to mieszkanie Inaczej, to mieszkanie było taką okazją, że ja myślałem, że ono zejdzie w jeden dzień, bo była na tyle atrakcyjna cena. Ja, jak to mieszkanie zobaczyłem, to byłem na wakacjach w środę, oglądałem je dopiero w poniedziałek. W poniedziałek je oglądałem i pani pośredniczka, która je pokazywała, mówiła, że dziennie tu jest kilkanaście osób. Czyli od środy do poniedziałku zobaczyło je na pewno z pięćdziesiąt osób, jak nic, i nikt się na nie nie decydował. Dopiero ja od razu, jak zobaczyłem je, mówiłem, biorę, zacząłem jeszcze negocjować cenę, udało mi się jeszcze zbić około dziesięć tysięcy. No i skończyło się finalnie tak, że ja nie dostałem kredytu na to mieszkanie, ale załatwiłem sobie finansowanie w inny sposób, żeby je kupić, przeczekać, aż będę miał zdolność, albo sprzedać od razu.
Co to znaczy inny sposób finansowania?
To znaczy, no, planowałem pod kredyt hipoteczny, tak?
Aha.
Natomiast nagle się okazało, że nie dostanę hipotecznego, no to część kasy pożyczyłem od rodziny, część wziąłem w kredycie gotówkowym, który był dużo droższy, była prowizja, wiadomo, więc te koszty jakby pozyskania tej gotówki były dużo większe niż w kredycie hipotecznym, no ale udało mi się jakoś to finalnie sfinansować. No i tak to się skończyło, że generalnie mieszkanie kupiłem za trzysta osiemdziesiąt chyba pięć tysięcy, sprzedałem za czterysta pięćdziesiąt po dwóch miesiącach i nawet tam naprawdę zmiotło nie użyłem. Po prostu wystawiłem w takim samym stanie, bo napisałem w opisie, że tam jest potencjał na cztery pokoje, a wtedy tam były pokoje trzy. Więc to też jest takie kreowanie potencjału. E, przypadkiem, można powiedzieć, zrobiłem takiego flipa, ja tego nie, nie planowałem totalnie. E, no ale widzisz, jak jakby siedzisz w jakimś rynku i widzisz potencjał wśród danego towaru, powiedzmy, że to jest towar w tej chwili, nieruchomość czy, czy samochody, no to uda ci się jakoś ten potencjał wykreować i, i po prostu kupić okazję tam, gdzie większość ludzi jej po prostu nie widzi.
To, co często zniechęca ludzi do działania w nieruchomościach bądź w samochodach, mimo że to jest bardzo podobne, to ten pierwszy etap, czyli jak ja nie kupię czegoś w tydzień, to a, ja już się poddaję.
Mhm.
Druga opcja, zbyt analizujemy, czyli jak ja nie obejrzę dwustu mieszkań, to ja się nie zdecyduję, bo nie będę wiedział, która, która nieruchomość jest okazją. Jak byś do tego podszedł? Czy u Ciebie to była szybka decyzja, pierwszy lepszy samochód, który kupiłeś, czy podszedłeś do tego procesu trochę inaczej?
No nie, ja generalnie korzystam przy zakupie samochodów z takich aukcji. Ja tych aut tak naprawdę nie oglądam osobiście, tylko polegam na opisach innych osób.
Mhm.
I no ja faktycznie musiałem przewertować bardzo dużo tych samochodów, żeby coś wybrać, co by się nadawało do kupna. I też nie poszedłem wtedy w kierunku takiego pospolitego samochodu typu Passat, Audi czy cokolwiek innego, tylko bardziej starałem się kupić właśnie samochód po to, żeby sprawdzić moją tezę, czy faktycznie te auta mniej typowe, które są na rynku w lepszych cenach, będą się sprzedawały też w miarę dobrze. No bo mógłbym wtedy kupić jakieś auto bardzo popularne, ale na nim mniej zarobić, a ja chciałem sprawdzić, czy faktycznie ta wyższa marża na tym mniej popularnym aucie będzie do osiągnięcia, czy też może nie. Więc faktycznie no, bo spędzałem bardzo dużo czasu na przeglądaniu tych wszystkich ofert.
E, Później udało mi się pewne procesy usprawnić, e, bo e, też mam takie narzędzia analityczne. Jedno z nich mam napisane od podstaw przez mojego znajomego, które po prostu pomaga mi też e, analizować te samochody pod kątem atrakcyjności e, do dalszej odsprzedaży. E, I dzięki temu, że tak dużo siedziałem przy komputerze, przeglądałem te oferty, to pewne rzeczy udało mi się zautomatyzować. I teraz e, mam więcej czasu właśnie na inne rzeczy, na rozwijanie swojej firmy.
Czyli powiedziałbyś, że możliwość ocenienia, co ma potencjał, a co tego potencjału nie ma, jest takim kluczem do zakupu. Pod kątem ceny plus możliwości zakupu i sprzedaży.
Dokładnie, dokładnie tak. Zawsze gdzieś tam na rynku jest taka równowaga rynkowa. Pewne oferty są powyżej e, jakiejś tam przeciętnej ceny, pewne poniżej. E, I nawet jak ja kupowałem auta kiedyś, samochody używane dla siebie, jak szukałem bardzo nieraz często, długo, po sześć miesięcy auta dla siebie, bo miałem jakieś tam specyficzne wymogi, to widziałem, że są auta, które sprzedają się w jeden dzień albo w parę godzin, czyli ktoś ten samochód za tanio wystawił prawdopodobnie, bądź miał szczęście, że był taki klient, który, który po prostu szukał takiego auta. Ale bardzo często jest tak, że po prostu nawet na, na rynku, jakby ktoś miał sobie otworzyć e, serwisy ogłoszeniowe i przeglądał, czy to e, mieszkania, tak jak wy robicie, czy to jakieś samochody, e, to są pewne okazje do kupna nawet z tych ogłoszeń, gdzie wystarczy zadzwonić, e, ponegocjować troszkę e, cenę na miejscu i to auto kupić i nawet wystawiając je za taką samą cenę, jak ktoś wystawiał, na nim można jeszcze zarobić.
Czym się różnią negocjacje zakupu samochodu, jeżeli nie mówimy tutaj o licytacji, od zakupu mieszkania?
E, Pod kątem sprzedawcy mogę Ci powiedzieć bardziej, bo ja rzadko faktycznie jakoś negocjuję te samochody osobiście z klientami.
Okej.
Em, No sprzedając mieszkanie, masz e, przed sobą klienta, który chce tam zamieszkać i jest gotowy na to, że pewnie coś tam będzie musiał ulepszyć, wyremontować. A sprzedając samochód, klienci raczej mają wymagania takie, że chcą, żeby on był już w idealnym stanie, czyli e, doczepiają się wielu takich aspektów wizualnych, technicznych, po to, żeby tą cenę zbić jak najbardziej. E, Natomiast czasami mieszkanie, jak chyba jak sprzedajesz, to nawet e, może być to plusem dla kogoś, że na przykład nie jest wyremontowane, bo jest niższa cena, bo ktoś to sobie zrobi. A generalnie kupujący samochody używane raczej nie chcą się bawić w naprawianie samochodów, e, w lakierowanie, jakieś coś porysowane, tylko chcą mieć piękny samochód kupiony za jednym razem, bez później wizyty e, u mechaników, lakierników, żeby po prostu go jakoś e, ulepszyć. Więc jakby negocjacje klientów, którzy kupują auta, raczej się skupiają na e, doczepianiu się takich rzeczy z mojego punktu widzenia mało istotnych przy samochodach, bo staram się mieć auta, które są sprawne technicznie i, i zawsze przed sprzedażą to jest dla mnie takim kluczem, żeby to auto było po prostu sprawne technicznie. Wizualnie czasami jak coś porysowane, to tego nawet wolę nie zrobić, bo zauważ, jak ty mieszkanie polepszysz, jakoś pomalujesz, to to jest dla klienta atut. Jak ty polakierujesz samochód, to zaraz będzie Od klienta gdzieś tam takie przekonanie, że pewnie był bity bardzo mocno i, i ty musisz, e, i ty gdzieś tam ukrywasz coś przed nim, więc tu jest też taka różnica między autami a nieruchomościami.
Czyli jednym słowem można powiedzieć, że to jest też zrozumienie rynku, tak?
Tak.
Ja wiem, że w nieruchomościach działa to, w samochodach działa to, ale to, nie wiem, książki czytam na ten temat, chodzę po mieszkaniach, oglądam.
Mhm.
O co pytam tak naprawdę? O to, że często jest taka wizja, ja się nie zajmuję nieruchomościami, bo one są za trudne, ja na pewno wtopię, mi się nie uda, nie wiem, co to jest bubel, nie wiem, jak rozpoznać okazję, masa wątpliwości.
Mhm.
Czy można to samo powiedzieć o samochodach?
Pewnie, że tak.
I jeżeli my nie, wy, nie ruszymy, nie wyjdziemy z domu, nie zaczniemy tego na żywo oglądać, no to z poziomu internetu ciężko jest określić cokolwiek. Tu taką nawet ostatnio miałem koncepcję, że jak jest najłatwiej wystartować? Obejrzeć wszystko, co w tym momencie wisi na portalach ogłoszeniowych na żywo, bo to już jest przebrane.
Mhm.
Oczywiście w tym wszystkim można znaleźć coś ciekawego, ale raczej szanse są mniejsze. I jak ja już wyciągam średnią z tego, co już jest przebrane, no to w tym momencie obserwując każde nowe pojawiające się ogłoszenie, jadąc tam, oglądając to na żywo, to ja szybko rozpoznam, czy to jest dalej takie samo średnie mieszkanie, jakie widziałem, czy to może jednak się wyróżnia na plus bądź na minus.
Mhm. Mhm.
Podobnie jest w samochodach?
Oczywiście, że tak. Też dużo ludzi e, handluje takimi tańszymi autami. Ja to zauważyłem kiedyś, myślałem właśnie o tworzeniu takiego komisu typowo z autami po parę tysięcy złotych.
Mhm.
Zacząłem się zastanawiać, skąd ci ludzie biorą te auta, przecież e, no nie opłaca się takiego auta z zagranicy sprowadzić, bo sama laweta kosztuje tysiąc, dwa tysiące, w zależności gdzie to auto jest. No i zacząłem faktycznie przeglądać e, takie ogłoszenia tych tanich aut. E, Wystawiłem takie fejkowe ogłoszenie samochodu. No i się okazało, że nagle kilkadziesiąt osób do mnie napisało, że chce ten samochód, że mi daje tyle, tyle, tyle. E, Nie podałem numeru telefonu, tylko chciałem właśnie uzyskać to, żeby zobaczyć, kto do mnie będzie pisał. No i okazało się, że to są handlarze samochodów, którzy e, kupują takie tanie auta i chcą je później sprzedawać e, drożej. I zaczęli się przebijać ofertami. Nawet zdarzało się, że po prostu ktoś mi chciał więcej zapłacić za, za auto moje fejkowe, takie za parę tysięcy, niż było wystawione. No ale to też pokazuje, jak e, ludzie poszukują tych okazji, że nawet najprostsza metoda typu otwarcie serwisu ogłoszeniowego, odezwanie się do klienta, e, nieraz może być e, skuteczna po prostu w tym, żeby coś kupić i na tym e, zarobić. Później się z tego pomysłu wycofałem, handlu tanimi autami, bo to jest jednak jakby wymaga więcej e, czasu na poświęcenie tego, bo na takim małym aucie, tanim aucie e, mniej zarobisz, musisz więcej czasu poświęcić, żeby go, e, go znaleźć. Em, I teraz się skupiam bardziej na takich autach jednak droższych, bo jakby relacja ceny do, nie ceny, relacja zarobków do, do czasu, który na to poświęcam, jest w tej chwili dla mnie optymalna.
No tak, wczoraj nawet nagrywaliśmy vloga z jedną z absolwentek Mają i mówiła, że dwa najtańsze mieszkania, które kupiła, to jedno kosztowało dwadzieścia osiem tysięcy, a drugie trzydzieści.
Okej.
No i był tam potencjał na zarobienie. Zrobiła remont i sprzedała te mieszkanie z zyskiem, który przewyższał wartość tego mieszkania tą bazową, czyli ona kupując mieszkanie za trzydzieści zarobiła <laughs> więcej niż trzydzieści, przez to, że przeprowadziła remont, czyli rozwiązała pewien problem.
Mhm. Okej. Mhm.
Mówię o tym dlatego, żebyśmy Każdy z nas ma jakąś swoją niszę. Często taka wizja w głowie jest, nie ma już miejsca na to, żeby handlować samochodami, nie ma już miejsca, żeby zrobić flipy, nie ma już miejsca, żeby kupić mieszkanie na wynajem. A prawda jest taka, że część z tych osób, które już działają, to widzisz, ty mogłeś się zająć tanimi samochodami, odpuściłeś, bo stwierdzić, dobra, idę trochę większe rzeczy.
Zbadałem rynek, tak?
Ale jest miejsce w tych tańszych samochodach, żeby coś tam podziałać. Ty idziesz na nietypowe samochody. Są osoby, które idą w rynek premium, rynek najdroższych samochodów, albo mają...
Mhm. Może kiedyś tam będę, ja sam nie wiem, tak? Cały czas gdzieś tam zmieniam swoją koncepcję prowadzenia handlu autami. Zaczynam od tańszych samochodów, teraz mam takie powiedzmy troszkę droższe, ale też nie takie najdroższe, więc cały czas się tego rynku po prostu uczę.
Jakbyś miał tak podsumować, co byś radził osobie, która myśli o tym, żeby handlować nieruchomościami bądź flipami? Takie jedno zdanie, jedna esencja tego, co robisz.
Zacząć.
<laughs>
<laughs> Jedno słowo wystarczy, zacząć. Zacząć się interesować, zacząć badać rynek, zacząć oglądać, zacząć kupować w końcu, jak już się wszystko uda. No na pewno się da, tak samo jak ktoś chce zacząć handlować samochodami, ma na tym, na ten temat jakieś pojęcie o samochodach, bo no trzeba je mieć na pewno, choć nie do końca ustaliliśmy pod kątem technicznym, ale dobrze jest po prostu dobrze znać rynek, więc trzeba po prostu zacząć zastanowić się też, co wyróżnia po prostu konkurencję na przykład swoją, co robią inni ludzie, spróbować właśnie pójść w kierunku takim, żeby czegoś się nauczyć od nawet takich prostych ogłoszeń, od tego rozpoczęcia naprawdę do, do, do tego momentu, kiedy już zaczniemy coś robić, to można się wiele nauczyć i, i po prostu trzeba zacząć spróbować, a później się to jakoś pewnie potoczy w kierunku pozytywnym bądź negatywnym, ale nie będzie można mieć do siebie o to pretensji, że się nie spróbowało.
Dokładnie. I tym pozytywnym akcentem zapraszam na drugą część odcinka, albo pierwszą, w zależności jak to traktować, którą nagrywamy na kanale Nietypowy Handlarz.
Tak jest.
Porozmawiamy sobie bardziej o samochodach, o tym, jak można na to spojrzeć, jakie samochody były w mojej historii. Coś, o czym wcześniej nie mówiłem. Myślę, że to część...
Filip pokaże tutaj swojego Bentleya, którym właśnie jedziemy. Także zapraszamy.
Super. Cześć!
Cześć.